Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Motor Town. Robimy zadania, robimy pracę, zarabiamy pieniądze, bo tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, potrzebuję 160 tysięcy, żeby kupić tą oto ciężarówkę i potrzebuję chyba z 10 tysięcy, żeby kupić dom. Więc w tym odcinku cysterny, tak jak mówiłem, że będzie osobny odcinek o cysternach. Zarobimy tutaj te 22 tysiące i w następnym odcinku kupimy sobie jakiś tam domek, a może i więcej, trochę pozarabiamy i kupię też ciężarówkę po to, żeby zobaczyć, czy faktycznie te, które kupię, będą lepsze od tych, które się wypożyczę. Czemu 480?
Ile?
Czemu tak drogo? Co to się stało? Już chyba jakiejś aktualizacji nie było. Ty. Oni chyba ceny podnieśli. Była aktualizacja jakaś mała. Ja. Podnieśli ceny. Czyli to już teraz nie jest 1% ceny, tylko 3%. No to tym bardziej trzeba zarabiać, no ty. 480? Za ciężarówkę? Pogięło? Do reszty? Ja myślałem, że to będzie 120? 160, tak jak zawsze, a tu 480 mi wywalili. Ten domek chyba będę chciał kupić. Przy okazji podjadę sobie do niego teraz, albo później. Później. Albo w odcinku w ogóle od kupnia domu będziemy tam sprawdzać, jakie domki są. Teraz jadę po cysternę, bo w sumie nie mam gdzieś tutaj w pobliżu żadnej naczepy, żeby to wziąć. No i trzeba zarabiać teraz solidnie, no 480 to jestem w szoku teraz. Już powoli dojeżdżam tutaj do tego miejsca, skąd mogę wziąć cysternę. No tak w sumie jak oglądaliście poprzedni odcinek odnośnie transportu drewna, tą specjalną taką naczepą, to wiecie, że tutaj właśnie jechałem. I tutaj właśnie brałem jedno zlecenie z cysterną, które wydawało mi się spoko z tego względu, żeby zakończyć po prostu te wszystkie misje. Natomiast dzisiaj pojadę sobie w drugą stronę. Dlaczego? Dlatego, że chcę porównać sobie mniej więcej te dwie trasy, więc podczepię sobie tutaj cysternę. Szkoda, że jeszcze nie można, jeszcze pewnie, bo to pewnie kwestia czasu, aż będzie można kupywać własne naczepy, więc fajnie by było, jakby można było kupić własną naczepę jeszcze do tego i z nią całkowicie jeździć. Bo generalnie miejsca pod domem jest na tyle, żeby taka właśnie naczepa, łącznie taki cały zestaw w sumie, żeby on się tam zmieścił. I myślę, że coś takiego kiedyś będzie wprowadzone. Więc wezmę sobie ten ładunek, z którego zarobię tam z 4000, on jest 4 km oddalony od tego, więc to jest kilometr różnicy w zasadzie. One są w zasadzie wszystkie tak samo płatne w zasadzie od kilometra, bo za 1 kilometr wychodzi średnio jakieś tam 59 monet, więc czy to wezmę, czy to, to na jedno wyjdzie.
Ale chcę zobaczyć sobie tą trasę, bo tutaj też mam tak w zasadzie prosto, ale no nie do końca tak może być. Wydaje mi się, że tutaj jest bliżej i będzie lepiej, chociaż jedną w tą, jedną w tamtą i zobaczymy, porównamy sobie. Oczywiście 4 takie kursy raczej będę musiał dzisiaj zrobić, nie? 4, 5, żeby mi to wszystko wyszło. 4,5 tysiąca w zasadzie, a potrzebuję 22. No z tym z całym wynajmem to zaraz będzie 23, 24, aż pewnie się skończy na tym, że będę potrzebował 25, więc czas poświęcić się temu, żeby trochę tutaj dzisiaj pozarabiać, żeby trochę pozarabiać też poza odcinkami, żeby na następny odcinek po prostu móc kupić się na tym, żeby kupić już jakiś dom. Więc 4,6 km mi pokazuje GPS. Tutaj troszeczkę szybciej wyjedziemy. Trochę ten skręt tutaj jednak jest zbyt wolny do tego. W sumie też jest domek w tym Oedo. Też by można było kupić, ale on nie ma chyba aż tyle miejsca na pojazdy, co tam. Ale w sumie ma garaż. Ojej, zagapiłem się trochę. Dobrze, że tutaj nie ma uszkodzeń ładunku. Ma garaż, ale w zasadzie no jak chcę kupić dużą ciężarówkę, to mi ten garaż tam chyba nie pyknie, tak, bo ten pojazd to się raczej tam chyba nie zmieści. Więc no jest parę domków, więc będę musiał to przemyśleć jeszcze sprawę, gdzie co i jak chcę się ulokować, bo jak będę miał własną ciężarówkę, no to generalnie nie będzie z tym problemu, żeby sobie tutaj podjechać na, powiedzmy, tego harbora, do tego portu tutaj sobie brać tą naczepę czy coś. Więc to już trzeba będzie troszeczkę rozmyśleć tak elegancko. Bo w sumie ciężarówkę będzie zawsze można chować pod tym. Znaczy nie chować pod tym, tylko po prostu zostawiać na zewnątrz, tam w tym jednym miejscu. A w garażu będzie się trzymało jakiś tam swój prywatny samochód zawsze. Wydaje mi się, że tamta trasa była bardziej przyjemniejsza niż ta. Ta jakoś mi się to za bardzo dłużyło od tamtej. Mimo że tylko kilometr różnicy w zasadzie, no to i tak jakoś tak nie odczuwam tego, żeby to był tylko kilometr. Tak jakby trochę więcej. Może dlatego, że to jest taka bardziej kręta tutaj trasa. Ale tamtą mamy bardziej drogę taką prostą, więc i chyba lepiej powinno się tam jeździć. Zaraz sobie sprawdzę jeszcze ten drugi wariant. Natomiast tutaj na razie się rozładuje. No i trzeba będzie chyba wracać na pusto, bo widzę, że nie ma tutaj żadnej naczepy w okolicy. No więc trudno, no. Tylko jeszcze trzeba tutaj tą naczepą nacelować na to. Trafisz czy nie trafisz? Trafisz tutaj. A jeszcze za daleko. Dobra. Jest lżej. Jest oczywiście więcej kaski. 242 za jedno, czyli 2420, czyli 4840 za całą dostawę.
No to prawie 5000, nieźle, tak naprawdę. Teraz czas wrócić i zrobić tamtą dostawę, tak dla porównania, żeby miał gdzieś jakiś taki punkt odniesienia, czy jednak faktycznie opłaca się bardziej tutaj na te dalsze, czy jednak lepiej gdzieś te... Kolego, kolego, ludzi wozisz, a takie rzeczy odwalasz tutaj. Masakra tutaj z nim. Żeby mieć taki punkt odniesienia, gdzie mi się po prostu lepiej będzie jeździło. Czy po tych tutaj krętych drogach, czy lepiej tam po tej prostej drodze. A przy okazji, jak już tutaj mam taką naczepę, zobaczmy, gdzie tutaj jest po prostu miejsce jakby rozładunku tego, bo być może nie będę musiał wracać na pusto. Chociaż w zasadzie i tak tylko czas pewnie zmarnuję tutaj. Sinkhang. Gdzie jest Sinkhang? Aha, dobra, czyli tutaj by się trzeba było wrócić. To nie. Tak jak mówiłem, tylko strata czasu tutaj. Szkoda mi było tylko zjeżdżać. Marnowałem jakąś minutę? Może dwie? A przynajmniej dobrze się tutaj nawraca. O, mamy tutaj kierowcę. A, chciałem mu na złość zrobić tak jak on mi i wyjechać mu, ale no niestety. Barierki mnie powstrzymały. Dobrze, duży wyjeżdża, przepraszam bardzo. Więksi mają pierwszeństwo, jak zwykle. Większe szkody robią, więc nikt im nie podskakuje. To jest lotnisko w ogóle, nie wiem, czy kiedyś ono w ogóle będzie tutaj funkcjonować, ale stoi samolot. Więc mam nadzieję, że kiedyś może będzie można tutaj latać samolotami. Może jakaś praca będzie z tym związana. Ciekawe by było tak naprawdę. Do samolotu nie można wsiąść, bo już sprawdzałem, próbowałem. Szukałem jakichś sposobów, ale no niestety nie da się. I jestem tutaj po drugą dostawę, więc teraz sobie wybierzemy tamten drugi punkt dla porównania, żeby zobaczyć, który będzie przyjemniejszy. Tak mi będzie później lepiej wykręcić tutaj. Mogę wziąć tutaj do tego, no ale niestety wiadomo, jak to tam jest. Bardzo kręta droga i to się nie opłaca zbytnio. Tu jest 2 km, więc też jako tako byśmy mogli go tam zabrać, ale mnie bardziej interesuje tutaj to. Mam nadzieję, że to się nigdy nie skończy tutaj, że nie będę musiał brać jakichś innych po prostu kierunków, żeby to tam powiedzmy to się produkowało. Dobra, z tym nawracaniem tutaj to jest tragedia normalnie. Na pewno jakoś szybciej tutaj oddziaływać na tą przekładnię kierowniczą. Jedziemy. 3,4 km mi pokazuje. W linii prostej to są 3 km, więc nie zawsze warto ufać tamtej odległości, która jest pokazywana. O.
Na tym, bo tamte odległości zawsze są pokazywane w linii prostej. Więc trzeba też dobrze jakby ogarniać tutaj trochę mapę do tego, żeby jednak nie dać się wpuścić na minę. No bo jednak na tą górę jak pojedziemy, to tam się wydaje 2 km. Ale te 2 km będziemy tyle pokonywać, co 4 w tamtą stronę, cośmy wtedy jechali. No, na to trzeba uważać. Dobra, panie, z tym autobusem tutaj, z tym szkolnym, tam dzieci nie masz w środku, to możesz poczekać, nigdzie ci się nie śpieszy, ja mam ładunek. No, a paliwo to byś chciał tankować, a przepuszczać dobrych ludzi to nie chcesz. No tutaj muszę przyznać, że jakoś tak lepiej mi się tutaj jechało. Wydaje mi się, że szybciej przede wszystkim. Nie ma takich krętych dróg, więc nie ma gdzie tam wytracać jakby tej prędkości. A jedynie tutaj jakaś taka górka. Ale tak to jest tutaj elegancko. Więc chyba ten kieruneczek tutaj będę ogrywał do tego, żeby trochę zarobić. No jak widzicie, 480 też już poszło na wynajem. Więc to już też nie jest taki super, że tak powiem, sposób z tym. Ale no w sumie lepiej zapłacić tam 480 niż tam, wiecie, oddawać te 30 czy tam ileś tam procent tego zarobku dla firmy, z której bierzecie te pojazdy. I cyk. Jedziemy po następne, 155. Dałaby się jeszcze jakaś jedna taka dostawa solidna, żeby było na przynajmniej ciężarówkę, żeby nie trzeba było płacić tutaj tego haraczu na wypożyczenie. I kolizja będzie. O, karetka przy okazji. Komuś samochody tam chyba gasną. Trudno, takie życie, no. Więksi ma... O, patrz, następny. Uważaj, gdzie jedziesz tutaj, spychamy z drogi chama. Ojej. Sorki, nie chciałem. Przepraszam. Chamie, odpuść, no. A nie się tak przykleiłeś do tej cysterny. No, darmowe paliwo liczył. A się przeliczył. Dobra, biorę ostatni. Na ten odcinek. Czekaj, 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 bo coś mi się tutaj przeskoczyło. Halo. Tak. No. Załaduj w ogóle. No. Serio, muszę tak klikać. Dobra. Jeszcze raz. Ten mam ładować. Nie przeskakuj. Dobra. 20 jednostek. Jedziemy znowu w to samo miejsce. I to będzie chyba ostatni na ten odcineczek. Poza odcinkiem trochę jeszcze pojeżdżę. Trochę innych ładunków, trochę pozarabiam. Tak jak widzicie, macie też takie małe cysterny, którymi możecie wozić na przykład, nie wiem, pick-upem. Ale to chyba się tam średnio opłaca, mi się wydaje. Najbardziej to chyba drewno leci tutaj. Takich bardziej opłacalnych tutaj prac.
Tylko że po drewno też trzeba jeździć troszeczkę daleko. Tam, po tych leśnych drogach, takich i tak dalej. Ogólnie wszystkie chyba prace są tak skonstruowane, żeby jednak nie było tak, że lepsza, gorsza. Są tam minimalne różnice, ale w każdej zarobimy chyba po tyle samo, licząc na zarobek w godzinę. Tak mi się przynajmniej wydaje. I już ostatnia prosta w zasadzie. I będzie po dostawach. Patrz, ci z tych autobusów to normalnie jacyś, nie wiem. Życie im chyba niemiłe. Od razu chyba sobie zostawię tą naczepę tutaj. I chyba pójdę coś innego tutaj wozić. Nie odjeżdżasz? Nie odjeżdżasz, dobrze. Nóżki, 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 nóżki. Dobra, na dzisiaj to by było tyle. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że ci się podobało. Jeśli tak, to oczywiście łapka w górę, napisz jakiś komentarz, zasubskrybuj ten kanał, jeśli jesteś nowy. Ja cię zapraszam na mojego Discorda, Instagrama, TikToka, wszystkie linki masz w opisie. I mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.